Witam ponownie Was serdecznie. Poniedziałek, 24 lipca. Przez to, że jest poniedziałek, nie wydarzyło się aż tak strasznie dużo. Mam dla Was parę informacji i troszkę tematów znowu do przemyślenia. Także zapraszam. Jeszcze tylko na chwilkę wrócę do wczorajszego filmu. Pisaliście do mnie, że to nie Ukraina, tylko różnego rodzaju spółki zagraniczne handlują. Mnie naprawdę nie chodziło w tym filmie o to, kto za ile, co, gdzie sprzedaje. Mnie chodziło tylko i wyłącznie o to, że produkcja, która znajduje się na Ukrainie, albo będzie spalona, a jeśli nawet to nie może opuścić tego kraju, co znowu jest konsekwencją dla tych narodów, które głodują. Tak jak mówiłem, na dzisiaj tylko parę drobiazgów szukałem, ale nie ma specjalnie ciekawych rzeczy, pomimo że znowu pokażę Wam coś, co jest troszkę takie, powiedzmy, śmieszne. Na sam początek następny odcinek z Cruzem w roli głównej będzie miał w swoim filmie zawarte płatności kryptowalutami. Także to już jest znowu coś nowego. Ripple, być może już słyszeliście, stara się o licencję w Anglii i tam też już zapowiedział, że będzie od razu też składał o licencję w Irlandii. Następne tematy. Przedstawiciel Partii Republikańskiej Vene Davidson kategorycznie zażądał wycofania jakichkolwiek produktów i projektów, które mają do czynienia z CBDC. Wzywa Kongres do szybkiego zakazania następnych kroków, które byłyby dokonywane w kierunku utworzenia digitalnego dolara. W tej dolnej części widać, że niemieckie Sparkasy zaoferowały się, może nie tyle zaoferowały się, jak mają ostatnio taką reklamę: zagmatwane czasy wymagają czystych finansów. Co prawda to są Sparkasy, które działają regionalnie, a nie w skali całego kraju, ale na ogół jest to tak, jak tylko jeden zacznie, to inni od razu za nim idą, ale to jest znowu też następny krok, bo Niemcy, jeśli chodzi o tego typu sprawy, powiedzmy, nie są najsipsi na świecie. U nich trwa zawsze, zanim oni coś zaczną realizować i wprowadzać w życie. Teraz chcę Wam jeszcze pokazać, jakie terminy oczekują nas w tym tygodniu, jako że to są sprawy, które są w miarę istotne. W tym tygodniu mamy dosyć ciekawe wydarzenia, jako że tak jak Fed, Bank Federalny USA, jak i Europejski Centralbank Orzekną w tym tygodniu, co będzie. Nie wiadomo, czy będzie podniesienie stóp procentowych, czy też nie, ale jest to dla nas bardzo interesujące, bo wtedy wszystkie kontrakty, oprocentowania, kredyty, wszystko się zmienia. Im wyższe procenty, tym niższe zainteresowanie kryptowalutami z tego prostego tytułu, że jeżeli położę to gdzieś na sztywne oprocentowanie w banku, mam to, nic się nie stanie. Kryptowaluty, jak i akcje, było nie było, są to wszystko transakcje spekulacyjne. Ale tak jak mówię, tutaj możecie sobie w spokoju obejrzeć, to jest jeszcze ta reszta od lipca, która została i tu będziemy mieli w tym tygodniu te informacje od tych. Ponadto w tym tygodniu wyjdzie też masa danych kwartalnych z różnych firm i do tego są to duże firmy. Tak jak tu możecie zobaczyć, kalendarz terminów finance.net. Jeśli byście chcieli to sobie w spokoju obejrzeć, tu jest cały tydzień, tego jest taka masa, że ciężko to ogarnąć, ale w tym tygodniu jest Microsoft, jest Meta, jest Amazon. To są ci wszyscy, ta potęga, także oni mogą wpłynąć na to, że cały rynek może pozytywnie zareagować na to. Tutaj dla Was drobna poprawka, zwróćcie zawsze uwagę, że są to wyniki po okresie korony. Także jeżeli bierzecie to wstecznie, to dzisiaj jest dużo łatwiej pokazać dobre wyniki, jak wychodzisz z ciężkiego kryzysu. Następnym tematem, który Wam chcę pokazać, tak jak mówiłem, tutaj możecie zobaczyć znowu te śmieszne dyskusje. To jest takie szukanie rewelacji na siłę i tak jak tu widać, Ripple, SEC roszczy pretensje i można się spodziewać, że będzie wniesiona do sądu apelacja. Następna strona, tutaj adwokat od XRP wypowiada się, że on się nie spodziewa absolutnie nic, ta sprawa jest zamknięta. Tu znowuż następna informacja, Bitcoin 175 tysięcy. Przeczytajcie artykuł, nie ma ani słowa kiedy. Tu jest tylko na zasadzie, że jak czytam czat, to wychodzi z tego czat, że jeśli wszystko będzie dobrze, to może być tylko lepiej. Ale w co drugim zdaniu jest to, że ale to zależy od tego, albo jeśli się stanie, albo jeśli, tylko jeśli. Chciałem Wam to pokazać. Geopolityczna sytuacja, tak jak rozmawialiśmy o tym wczoraj, nie jest wesoła. Moje osobiste zdanie jest takie, że nie spodziewam się absolutnie w 2024 specjalnych rewelacji. 23 na pewno nie, 24 Może nam się troszeczkę dźwignie dopiero w 25. To znowu jest wszystko uzależnione od tego. Ukraina. Chiny też chciałyby tam troszkę porządzić. Nie widzę żadnej takiej wesołej perspektywy. Do tego, o czym już wszyscy zapomnieliśmy, bo jesteśmy w nastroju urlopowym, na dniach będzie się robić coraz chłodniej i znowu będą nas karać koszta energetyczne. Też nie wiemy, w którą stronę one się będą kręcić. W ostatnich dniach, co zobaczyłem na rynku, zaczyna się strasznie podnosić olej opałowy. I to bardzo mocno w zeszłym tygodniu, z tego co widziałem na rynku niemieckim, znajdował się przy 88 euro. Na dzień dzisiejszy 95 w ciągu paru dni. Pomimo że są wakacje, pomimo że jest sezon letni, pomimo że nie ma takiego zużycia. I tu jeszcze raz tylko dla tych, jako że wiem, że jest masa fanów XRP, jeżeli chcielibyście poczytać o tej licencji, którą Ripple składa w Anglii i że chce dalej się wybierać do Irlandii, będzie się umacniał na rynku europejskim. Tak jak obiecałem, dzisiaj chcę leciutko zająć się firmą Polygon. Firma Polygon, którą posiadam w moim portfelu. Nie mogę być bezstronny, jako że ja jestem, powiedzmy, fanem Polygon. Uważam, że to, co robią, robią dobrze. Ostatnio byli mocno wyhamowani, jako że oni się znaleźli u pana Gary Gensler na tej czarnej liście, gdzie ewentualnie on klasyfikował ich do grupy papierów wartościowych. Co wyszło po procesie XRP? Nie są tym, krótko mówiąc. Firma jako firma dla początkujących, jej działalność możecie sobie wyobrazić, żeby było łatwo zrozumieć. Wyobraźcie sobie, jedziecie na autostradzie, nieważne, wypadek, korek, nie jedziecie dalej. To tak się dzieje właśnie w wypadku Ethereum, jeżeli jest nadwyżka, której oni nie są w stanie przerobić transakcji. Co robicie wtedy? Wtedy bierzecie boczną drogę, która się nazywa Polygon i objeżdżacie ten cały korek. Zaletą Polygonu jest to, że jest parokrotnie szybszy jak Ethereum w dokonywaniu swoich transakcji, w tworzeniu bloków i tej całej struktury, która się za tym kryje. Do tego, co jeszcze dochodzi, jest też parokrotnie tańszy. Tym samym ja nie widzę dla Polygon absolutnie, że tak powiem, czarnej przyszłości, pomimo że już widziałem firmy, gdzie był przygotowany kamień nagrobkowy, że Polygon to z niego nic nie będzie.
Polygon moim zdaniem jest na pewno projektem, w którego warto inwestować. Ja powiem Wam, nawet dokupywałem, jak wyszło od pana Gary Gensler, że jest to klasyfikacja do papierów wartościowych, gdzie jego cena bardzo mocno spadła, ale tak już jest w naszym świecie inwestycyjnym. Czasami trzeba ryzykować. Mnie wyszło to na zdrowie, pomimo że nie znam pana Gensler i nie wiedziałem nic, ale ta cena, przy której Polygon się porusza, powiedzmy, nie jest porównywalną do tych wielkich gwiazd jak Ethereum, jak Bitcoin i tak dalej. Tym samym zaszalałem i troszkę mój portfel wzbogaciłem o następne zasoby Polygon. Do Polygon to tylko mogę Wam pokazać, co Polygon wyprawia na rynku. Możecie zobaczyć jego cena. Tak jak Wam mówiłem, ja kupowałem w tych okolicach, jak Gary Gensler załatwił ten spadek ceny, natomiast teraz podniósł się, z tego co pamiętam, o około 10%, jako że to też mu nadało wigoru. Dane są, jak widzicie, z 24, gdzie Polygon znajduje się przy 0,72 dolara, także dla drobnych inwestorów lub też dla tych całkiem początkujących, co boją się, spróbujcie, weźcie sobie 10 sztuk od Polygon, to będzie Was kosztować 7-8 dolarów. Dla Waszego doświadczenia, dla próby, dla sprawdzenia. Uczycie się przebiegu transakcji, widzicie reakcję, <laughs> widzicie wtedy, że w nocy się budzicie i sprawdzacie. Jeżeli są to właśnie takie sumy jak 10 sztuk, nie zaboli, powiedzmy, jeśli stracicie, ale nabierzecie strasznego doświadczenia. Jest to świetny moment, żeby się uczyć. Co będzie tutaj jeszcze ostatnim punktem, jeśli chodzi o Polygon. Tu możecie zobaczyć to wszystko. I to nie są wszystkie jeszcze, jako że zabrakłoby mi miejsca, ale tu możecie zobaczyć, jak potężnych partnerów mają, którzy z nimi są w kooperacji. Tutaj na dole na przykład jest Mastercard, który wspólnie z Polygon założyli rodzaj pomocy dla artystów, żeby im ułatwić wejście w świat Web3. Meta, Adobe, NFL to nie są jakieś tam gdzieś, nie wiadomo skąd, drobiazgi, to są potężne firmy. Tym samym inwestowałem już wcześniej, inwestowałem teraz ostatnio, tak jak wam mówiłem, i na pewno przy najbliższych okazjach Polygon nadal zostanie tym kandydatem, w którego będę inwestował, jako że w coś musicie wierzyć, bo inaczej nic nie kupicie.
Ja posiadam swego rodzaju zaufanie do Polygon i przy nadarzających się okazjach będę dokupywać. Moi mili, to na dzisiaj tyle. Fajnie, krótko wyszło. Jeżeli macie pytania lub chcecie coś wiedzieć, lub też jakiś temat rozgryźć albo postarać się rozgryźć dla Was, piszcie śmiało. Będę się starał jak najszybciej reagować. I jeszcze raz prośba, abonament, żebyśmy jak najszybciej dobili do 1000, to wtedy już będziemy bezpośrednio komunikować na jakiejś z tych socjalnych platform. Jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie i do następnego razu w środę. Powodzenia.